Dzień dobry. Po co potrzebna jest nam nasza historia? Dziś chcę zaproponować taką refleksję o sobie, ponieważ jest to wyjątkowo istotne dla naszego tu i teraz, a także dla naszej przyszłości. Mało mamy czasu dla siebie, a to jest fundament naszego życia na przestrzeni kolejnych lat, ponieważ dzięki temu uświadomimy sobie, jak ważne jest to, co przeżyliśmy. Oczywiście na to potrzeba czasu i gdy go znajdziemy, może zdarzyć się, że będzie nam trudno, szczególnie odkopywać wszystkie te doświadczenia, które były bolesne, ale jest to, tak jak powiedziałam, fundament do naszego życia. Co przyszło, co przeszłyśmy, przeszliśmy, czego się nauczyliśmy i co z tego wynika na potem. Przygotujcie się więc do tej historii podróży do wewnątrz siebie, a zobaczycie, co odkryjecie. To na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za uwagę.